Witajcie moi drodzy w kolejnej prognozie wieczornej i zobaczymy sobie w tej prognozie, jaka pogoda będzie w poniedziałek, w nocy z niedzieli na poniedziałek i też w kolejnych dniach. Zapraszam Was serdecznie. A tutaj południowy wschód kraju, okolice Lublina. No i moi drodzy, tam popruszył śnieg, ale ten śnieg się zaraz roztopił i taka dzisiaj była pogoda. Tak jak wspominałem, w Polsce północno-wschodniej i generalnie wschodniej mógł popadać śnieg i ten śnieg mógł się bardzo szybko roztopić. A jak sytuacja będzie wyglądała w kolejnych godzinach, sprawdźmy. Zacznijmy oczywiście od tego, co się dzieje tutaj w Europie, szczególnie między innymi tutaj nad Polską. Zobaczmy, jak ta sytuacja wygląda. Przez Polskę przemieszcza się front atmosferyczny, zakludowany front atmosferyczny związany z niżem Diana. Ten front atmosferyczny przynosi nam przede wszystkim opady. Za frontem atmosferycznym to kolejne opady, delikatne wahania temperatury, ale na razie bez większych zmian. To, co nas tutaj najbardziej w tym momencie interesuje, to obszar tutaj na południu, więc basen Morza Adriatyckiego, Włochy, ponieważ tutaj formuje nam się niż genueński, który w Wigilię i przed Wigilią przyniesie nam słabe opady śniegu w województwach południowo-wschodnich, ale na krańcach południowych te opady śniegu mogą być już zdecydowanie silniejsze, więc przed nami dosyć ciekawa sytuacja pogodowa. Ten niż genueński jest widoczny na tej mapie barycznej. On w dniu jutrzejszym znajdować się będzie już blisko Albanii z bardzo niskim ciśnieniem. Ciśnienie w jego centrum wynosić będzie dziewięćset dziewięćdziesiąt hektopaskali. No i generalnie możemy oczywiście go sobie tutaj zaznaczyć, bo on jest tutaj dla nas bardzo istotny. Z drugiej strony mamy niż, który będzie zbliżać się do nas od północy. Jest to niż, który będzie znajdował się gdzieś nad Kopenhagą i on, zbliżając się do granic Polski, będzie sobie zanikał. Natomiast jeszcze istotny jest wyż, wyż, który znajdować się będzie na zachód od naszych granic, generalnie na zachód od Europy. To jest wyż Günther, który będzie z godziny na godzinę tutaj coraz bardziej wciskał się i wypychał nam te niże, znaczy powodując, że jeden będzie zanikał, drugi będzie na początku skierowany bliżej do Polski, następnie skieruje się bardziej nad Bałkany, no i nastąpi blokada wyżowa, która, o której też mówiłem w poprzednich dniach, w poprzednich odcinkach, może nie tyle w poprzednich dniach, w poprzednich odcinkach. To, co jest bardzo istotne, no to tutaj temperatury. Temperatury na wysokości, no, przygruntowej, w sumie na wysokości dwóch metrów, o, w ten sposób powiem, bo tutaj dziś warto by było sobie na nie zerknąć. Przede wszystkim widzimy, że z jednej strony niże będą pchały do nas cieplejsze powietrze, szczególnie niż znajdujący się nad Danią w dniu jutrzejszym. Z drugiej strony z południa niż genueński będzie tutaj też pchał to cieplejsze powietrze w kierunku chociażby Kluż-Napoki, czyli tutaj w kierunku Rumunii, następnie będzie zbliżał frontem atmosferycznym też między innymi do Polski. Z drugiej strony chłodne powietrze oczywiście spływać będzie sobie z północy w kierunku Polski, w kierunku również południa, południowych tutaj sąsiadów naszych. Tam będą te temperatury troszkę chłodniejsze, ale nadal to nie będą jakieś wielkie, ujemne temperatury, o których zawsze się zwykło mówić, że to będą bardzo, bardzo takie niebez-, niebezpieczne, bardzo takie mroźne temperatury. O, może w ten sposób to ujmę dokładniej. Moi drodzy, przechodzimy do najbliższej nocy, więc noc z niedzieli na poniedziałek w Polsce południowo-wschodniej, szczególnie nad ranem opady śniegu. Strefa powinna być dosyć rozległa, ale szybko przemieszczać się w kierunku północno-wschodnim. Rzeszów, województwo podkarpackie, województwo lubelskie, tam tego śniegu może trochę popadać. W województwach zachodnich, centralnych opady deszczu pochodzenia, prze-, przelotne opady deszczu związane właśnie z tym przemieszczającym się frontem atmosferycznym, szczególnie w województwach południowo-zachodnich i północno-wschodnich. Troszkę więcej może popadać. W województwie podlaskim będą występowały opady deszczu ze śniegiem. Jak widzimy, szczególnie w tym paśmie od Rzeszowa po Lublin i Brześć opadów śniegu może być troszeczkę więcej, od jakiegoś jednego do dwóch centymetrów, przy czym to się za bardzo szybko roztopi, ponieważ te temperatury są delikatnie powyżej zera, dodatkowo grunt jest troszeczkę mocniej nagrzany, więc ten śnieg się tutaj oczywiście nie utrzyma. Temperatury właśnie na krańcach południowych minus dwa, minus cztery stopnie Celsjusza, ale zobaczcie, w wielu miejscach kraju powyżej zera, od zera stopni Celsjusza w Rzeszowie po dwa trzy stopnie Celsjusza w Polsce centralnej, na północnym zachodzie trzy do czterech stopni Celsjusza. No i porywy wiatru w całym kraju bardzo słabe, chociaż w pierwszej części nocy od czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w Bieszczadach. Cóż, poniedziałek. Niskie ciśnienie prawie w całym kraju, przy czym najniższe będzie na zachodzie, ponieważ tam wędrować będzie ten niż, który będzie sobie zanikał. Ogólnie ciśnienie rzędu tysiąc, tysiąc cztery, tysiąc pięć hektopaskali. E, opady śniegu przede wszystkim w województwie małopolskim, szczególnie w godzinach popołudniowych i wieczornych. To już jest preludium do tych opadów, które będą w nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego i w Wigilię. Tam popada sobie ten śnieg najmocniej. Kraków, Radom i dalej w kierunku Łomży opady deszczu bądź lokalnie deszczu ze śniegiem. Tam na styku dwóch mas powietrza też będą występowały mgły i zamglenia. Na zachodzie tych opadów zdecydowanie mniej.
No i tutaj właśnie południe, zobaczcie, jak tego śniegu będzie przybywało w okolicach Nowego Targu, Wadowic, aż pod Kraków. Tego śniegu najbliższej nocy i w dniu może przybyć do dwóch, trzech bądź czterech centymetrów, więc tu już zacznie się robić naprawdę biało. Jeśli chodzi o temperatury najniższe na krańcach południowych, Kasprowy Wierch minus osiem, Śnieżka minus trzynaście, minus czternaście, ale ogólnie południowy zachód minus dwa do minus czterech, południe minus dwa do zera stopni Celsjusza. No im dalej do Polski centralnej, tym te temperatury wyższe, od dwóch do trzech, czterech stopni Celsjusza. Wiatr słaby od dziesięciu do dwudziestu kilometrów na godzinę. Tu naprawdę nie ma o czym mówić. Kierunki tego wiatru będą zmienne, przede wszystkim będzie wiał z północy w kierunku południowym, ale te kierunki naprawdę będą się wahały, będą tutaj mocno zmienne. Kolejne dni, a więc wtorek, dzień wigilijny, tutaj na południu województwa małopolskiego, śląskiego, podkarpackiego opady śniegu, na pograniczu podkarpackiego i lubelskiego opady marznącego deszczu, również opady deszczu w linii od Radomia po Warszawę, Łomżę i aż Suwałki. Na zachodzie słaba mrzawka bądź słabe opady śniegu. Temperatury najniższe w Polsce południowej i południowo-wschodniej od minus jedenastu stopni Celsjusza na Kasprowym Wierchu do minus dwóch stopni Celsjusza w województwie lubelskim, podkarpackim i dolnośląskim. W okolicach Łomży dwa do trzech stopni Celsjusza i na północnym zachodzie cztery do pięciu stopni Celsjusza. Wiatr w całym kraju słaby, aczkolwiek trochę silniejszy niż w nocy i w poprzednim dniu, od czterdziestu kilometrów do czterdziestu kilometrów na godzinę w okolicach chociażby Ostrawy i w okolicach Bielska Białej. dwudziesty piąty, a więc pierwszy dzień świąt, poprawa pogody. Opady już powinny zaniknąć, jeszcze gdzieniegdzie w Polsce południowo-wschodniej mogą występować. Mgły i zamglenia mogą się pojawiać szczególnie na południu i wschodzie w pierwszej części dnia. Przejaśnienie najwięcej w Polsce południowo-zachodniej, na północy najwięcej chmur. Temperatury najniższe na krańcach południowych od minus czterech do zera stopni Celsjusza, na pozostałym obszarze od zera stopni Celsjusza w okolicach Rzeszowa do czterech stopni Celsjusza w okolicach Koszalina. Znów zacznie mocniej wiać. W Bieszczadach, Ustrzyki, okolice tam do trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę. Najsłabiej będzie wiało na południu od dziesięciu do piętnastu kilometrów na godzinę. Pozdrawiam serdecznie. Tego materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Możesz wesprzeć naszą pracę poprzez opcję Wspieraj na YouTubie, poprzez zostanie patronem naszego kanału, bądź poprzez postawienie kawy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Bądź na bieżąco z pogodą. Zainstaluj aplikację Monitor Burz na swoim telefonie i nie daj się pogodzie zaskoczyć.